Hej ciasteczka, dzisiaj u mnie już święta, za miesiąc wprawdzie, ale zanim ten film wyemitujemy, pewnie już trochę będzie krócej. I co zrobiłam dzisiaj? Zobaczcie, jakie fajne do dekoracji na stół możecie zrobić. I wykorzystujemy fajne ciasteczka, bezy. No przepysznie i przepięknie to wygląda. Piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, zaglądajcie na Instagram i na Facebooka. Robimy ciasteczka, reniferki świąteczne. Już święta za miesiąc, właśnie dzisiaj sobie uświadomiłam, że za miesiąc, dokładnie za miesiąc Wigilia. Słuchajcie, nieprawdopodobne to dzisiaj jest paskudnie na polu, wieje, więc faktycznie już można się przybliżać do świąt. Zrobimy takie reniferki. Wykorzystamy do tego ciasteczka Oreo. Ja tu mam double krem. <laughs> Odkrojmy sobie. O, złamałam się oczywiście, no nic nie szkodzi. Spróbujemy z drugim. No tu mam już, widzicie, drugie, dobra. To wykorzystam i potrzebujemy tak. Przygotowałam sobie też wcześniej takie precelki. Oj, to jest wyzwanie zrobić takie rogi. Spróbujcie. Pokruszyłam ich, nie wiem ile, żeby mi <laughs> zrobił takie właśnie rogi. I teraz tutaj w tym kremie wytniemy najpierw na nóżkę, bo będą tu paluszka, wykorzystamy to. Tu zrobimy na uszka też takie, no ja takie trójkąciki, możecie jak macie jakąś taką małą łyżeczkę, żeby to wyciąć. O, tu rozpuściłam czekoladę. Dość dużo tej czekolady. I teraz wkładamy sobie takie. Moczymy w czekoladzie, żeby ona nam się przykleiła. Tu, o, już, już mamy zarys. Zarys mamy jakiegoś reniferka. To sobie troszkę złamiemy, bo może za długa nóżka. Też namoczymy w czekoladzie. Tutaj. O, i tu jest taki lizak. Takie coś ładnego. Tutaj dołożymy czekoladki i wskleimy to. Wiecie co? I na chwilę ja to daję do lodówki, żeby ta czekolada, która właśnie łączy się z tymi ciastecz-, z tym ciastkiem, związała, bo płynie mi wszędzie. Więc na moment do lodówki. Nie, zobaczcie, teraz stabilne to jest. Dobra, teraz moczymy to w czekoladzie. Oblewamy czekoladką. Tu jeszcze trochę dolejemy. No i tu mam taki nosek już przygotowany. Ja za chwilę Wam pokażę. Właśnie mam takie biszkopty. Tu ścinam trochę malutkie. Dzisiaj kupiłam. Taka pani się zdziwiła. Takie biszkopty? No takie właśnie. Gdzieś sobie wypatrzyłam i wiedziałam, że mi się przydadzą. Tu z Skittlesa trochę ścięłam też, żeby mi się to tak fajnie połączyło. O, i tak nosek robię. No, mam już taki gotowy. Oczka też z masy cukrowej. Proszę.
Mamy, posypiemy mu. Te posypki są. Będziemy pierniki robić za chwilę. Zrobimy mu złote uszy. O, trochę opadnie. Trochę zielonego. Zielone, jak żeby inaczej. Żabik patrzy ze mną, robi dzisiaj. Dobra, gdzie mamy? Mamy. Oczko mu spływa. Zaraz do lodówki i gotowe. <laughs> Jeszcze się znalazł takie bałwanki. Wczoraj piekłam bezę. Zrobiłam takie super z bezy. Macie na kanale przepis na super bezę, więc robicie takie bałwanki, potem malujecie, a tu mamy właśnie nasze reniferki. No śliczne są, śliczne lizaczki. Pozdrawiam ciasteczkowo, reniferkowo. Do następnego odcinka.